Witam w kolejnym już odcinku z DeAgostini, z Ursusa. Sorry, że tak nie, nie było czasu na nagrywanie, no mam nadzieję, że teraz znajdę czas, ale, ale nie o tym. Najważniejsze o Ursusie. Hmm. I teraz tak, jedziemy. Yy, dostałem teraz od sześćdziesiąt trzy do sześćdziesiąt sześć. Tutaj to, to dety. Powiem wam tak, nigdy nie jechałem. No ale to czuję, że nie mam, nie mam czego żałować, o, tak bym powiedział. O decie nic nie wspomnę, bo to ruskie jest, to jest dziadostwo. A wszystko co ruskie to dziadostwo. I teraz tak, zaczynamy. Tu mamy resory do... Resor, resory, resor. Resor do przyczepy. I wam pokażę już efekt końcowy tego. Ja już skręciłem, bo to jest dwa resory są. Przyszły w dwa resory. O, jeszcze błotnik, powiem wam tak. Ciężki. Super jest. O, tak to wygląda pięknie. Tutaj mi, tu mi pękło. Tu mi pękło. Yy, o, tu mi pękło. No ale życie. Przyszły ogólnie dwa. O, tak to wygląda, bo przyszedł w tym numerze i w... I w czym? Yy, przyszedł w sześćdziesiąt trzy, tak? Tak, sześćdziesiąt trzy i sześćdziesiąt i sześćdziesiąt pięć. sześćdziesiąt pięć jest też, też jest, też jest, o, jakie brony. O, cztery, pięć, dwanaście. Ursus. I tu przyszedł reszta. Też następny resor. No, czyli tak naprawdę to tak wygląda pięknie. O, resory eleganckie, już trzyma wszystko pięknie. Dobra, to resor odkładamy. Inaczej, przód przyczepy. W numerze sześćdziesiąt, sześćdziesiąt sześć, w numerze sześćdziesiąt sześć przyszedł cały błotnik. O, parowóz. I C trzysta pięćdziesiąt pięć. Proszę bardzo. A tu ciapek, o, oczywiście. Tu przyszedł cały ten. No wiadomo, części nie za wiele, ale, ale już jest błotnik. Powiem wam, że to wygląda pięknie. Jest to super. Na tym błotniku, na tym błotniku powinny być, yy, powinien być ten, powinien być to krzesełko, chociaż nie. Nie ma krzesełka, bo krzesełko powinno być tu, a tutaj będzie ten sił, te nie siłowniki, tylko jak to się nazywa? Yy, tutaj jest, no do hydrauliki głównie. Tu jakieś nieznajome. A to co to jest to?
To nawet nie wiem. Taki podwójny traktor. Ładny. Hmm. Dwa traktory w jednym tak naprawdę. Spoko, no. A, bo to już widzieliście. Dobra, sześć, pięć, sześć, cztery. O, sześć, cztery. sześć, cztery przy tak naprawdę tylko gaz. Niedużo. Tu. O, proszę bardzo. Caterpillar. To są maszyny. Tylko że to no już na hektary. Na mega hektary, mega hektary. No, takie coś tylko przyszło tutaj gaz. Yy, nożny, czyli tu przychodzi. O, odwrotnie. O, tu jest. Troszkę za mocno skręciłem. Ale dobra. Powiem wam, że na wstępnych numerach od sześćdziesiąt siedem już jest opona i felga do przyczepy, czyli będzie już przód stał, przód będzie stał już stabilnie, czyli już będzie co ciągnąć. Następnym razem zobaczymy, co tam będzie. Liczę na to, że już będzie można to złożyć do kupy i błotnik założyć. No i tylne koła jak zaczną przychodzić, no to będzie już super, nie? No i powoli jakoś to będzie już wyglądało, już wygląda coraz lepiej. Jak już się złoży to i błotniki się założy, to już będzie wyglądało pięknie. No, tak to wygląda. Mm, dziękuję za oglądanie i bądźcie cierpliwi. Za niedługo będzie coś na pewno ciekawego na kanale. Trzymajcie się i pozdrawiam, hej.